Witam, pozdrawiam serdecznie, cześć i czołgiem T pięćdziesiąt pięć. Wykopujemy sobie dołek na ognisko holenderską saperką. Pamiętajmy, dobrze zabezpieczone ognisko to dobre ognisko. Tu jeszcze korzenie, cholera jasna, zostały. Myślę, że taki dołek na spokojnie mi wystarczy, gdzie wcześniej wykopałem kawał dołu. Saperka holenderska z pokrowcem Flecktarn. Jest ona o tyle fajna, że jest toporna, znaczy toporna w noszeniu, za to bardzo wytrzymała. Polecam ją śmiało każdemu, kto chce mieć sprzęt na lata. Są dwie wersje tej saperki, są dwie wersje tej saperki. Jedna całkowicie z metalowa. Ja mam trochę plastiku, trochę tego. I co, pozdrawiam się z YouTube, pozdrawiam wszystkich oglądających. Cześć i czołgiem.